Patrzcie się idzie.
Dosłownie.
Piaseczna górka! Piaseczna górka to...
Uwaga! Siema, idziemy do Amelki. Jest godzina 6:51.
Szósta.
Nadia nas prowadzi.
Ale nie patrz, mam...
Znaczy się ona stara się nas prowadzić.
Dobra, idziemy z pamięci Nadii, bo my na przykład u Amelii nie byłyśmy nigdy.
Przepraszam. Nie, ja kiedyś ją wiozłam, ale nie
A.
Morawica, to musi być Morawica.
pamiętam.
Patrzcie, to tutaj.
Za 30 minut?
Kurde, nie.
2 hours later.
No teraz już działa.
Dzień dobry. Właśnie czekamy za płotem Amelii.
Potem.
Czekamy, aż jej tata wyjdzie z domu, po to, żeby się tam wkraść.
Włamanie.
Tak, jest nam bardzo zimno. Amelia, czy możesz pośpieszyć tatę?
O, wyszedł.
<laughs> Proszę.
Gdzie jest proszek? To jest proszek.
Czytaj, czy to nie jest bardzo dobrze.
Dziewczyny, jak wam idzie?
Właśnie czytamy instrukcję.
To jest hair mask. To jest...
Ale my szukamy Joanny, a to jest... A nie, to jest Joanna.
Tak, ale to jest proszek, a to jest jakaś maska.
Jak się czujesz, Amelia, że ci będą farbować? Tak, tak się czujesz, cieszymy się.
Witamy, proszę Państwa, w naszej nowej firmie. Witamy, proszę Państwa, w naszej... Witamy, proszę Państwa, witamy.
Dlaczego zdecydowaliście się przywitać teraz, nie mogłeś wcześniej?
Witamy, proszę Państwa, w naszej nowej firmie. Włosy na raz.
Włosowej.
<laughs> Inaczej.
Jak się czujesz z tym, że zaczynasz farbować?
Hi.
Okay.
O, to ja mogę tak zostać, a ja mogę ją zapamiętywać.
Nie.
Ale po co nam folia?
Bo się
Już się lepiej robią, rozjaśniają.
bierze się najpierw na folię pasemko.
Ale w instrukcji było napisane, że tak nie można.
Dobra, wywal.
Tak?
Jebać tę instrukcję.
Potem weźmiemy folię. Tak robią we fryzjerstwie.
Dobra, to robimy tak.
To jest nasza inspiracja.
Dokładnie. Oczekiwania i
Oczekiwania. Amelia, jak się czujesz?
Jak się czujesz?
Czuję się pięknie. O mój Boże. Będzie wspaniale.
Tak, to jest nasza praca. Ładnie?
Ładnie. Nie macie prawa głosu ogólnie.
Ładnie. Czy jest dobrze? Jeszcze nie wiemy, ale tanio na pewno.
Jest tanio, jest tanio. Jest dobrze? Jest tanio.
Jest tanio. Tak.
Także...
Nadia, jeszcze jedną więc. Jeszcze mamy moją rudą, także chill.
Nie, no dawajcie. Dawaj trudna.
Dobrze.
Dzień dobry.
Jak się czujesz? Proszę tutaj wywiad. Dobrze jest?
Więc nie jest aż tak źle.
Dobrze, tutaj się nic nie dzieje wcale.
Amelka, jak się czujesz? Właśnie szukamy powrotu.
Świetnie. Wygląda to tak.
Nie wiemy, co wyjdzie.
Nie wiemy, co wyjdzie, plus ja nie wiem, co one mi robią, więc fajnie.
Ogółem
No, zobaczymy z tej strony.
Ogólnie...
kolor nazywa się malina.
Tak, ona powiedziała, że chce fioletowy.
Malina.
Kupiła malinowy. Machnij, machnij głową.
Myślę, że zdecydowanie.
Essa. To był ten efekt, który chciałam.
Czy nie macie skarpetek brudnych, żebyście nie chodziły po
Polecasz nasze usługi?
Polecam najlepsze studio w Kielcach.
Myślę, że wrócisz tutaj jeszcze.
Najdroższe.
Przecież na pewno przyjdzie. Sterylność? Pierwsza klasa.
Myślę, że tak.
Mój outfit na shutdown.
Uwaga, obkręcam cię.
Ładny? Ładny?
Pięknie. Chyba.
Hej, hej, what's gonna say?
O mój Boże!
Możesz włączyć piosenkę. A, tu, bo ja się. Dobra, uwaga.
Mogę pojechać.
Here we go.
Up, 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 up we go.
Up, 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 up.
Get one.
A, zostaw.
Very nice. Ola? Outfit check, Ola.
I do Oli. I teraz idziesz do tyłu. Tak mocno. Ola, wiem,
Mój ojciec to zobaczył i powiedział tak, co to za gówno? Dosłownie on tak powiedział.
Czemu płaczesz?
Dobrze, także wyglądamy wszystkie jak ziemniaki. Mamy tutaj rzeczy, kosmetyki porozkładane. Zaraz się będziemy malować. Wiktoria przyszła do łazienki. No, nie ma jej tam.
Wiktoria?
Czy ty kadzidła w toalecie, przepraszam, używasz?
Przywitaj się na vloga.
Tym zajmuję.
Także tak.
W tą stronę.
Dobrze.
A rzeczywiście nie zauważyłam, że...
<laughs> Także jeszcze raz. Mamy tu kosmetyki. Także będziemy się malować. I jaki jest temat przewodni? Wytłumacz.
Zielony i niebieski. Tak wymyśliłam,
Tak.
No
<laughs>
dziewczyny się zgodziły. Bardzo kreatywne.
bo kaki i jeans.
I tak, jeans. Także zobaczymy, co z tego wyjdzie. Puder znam, bardzo polecam, za 40 zł. Wczoraj go kupiłam na promocji, bardzo fajny. Drogi.
Robi taką skórę fajną.
Fancy. Robi taką skórę, wiecie, że taka jest... Nam proszę, ja robię wam promocję za darmo. Sponsorujcie mnie.
Mam coś powiedzieć?
Tak.
Nic nie powiem.
Ola nie ma drzwi w pokoju.
Może, patrzcie, patrzcie, to się robi takie drzwi. Nie było drzwi, są drzwi.
No i super.
Wow.
Slay.
To ja teraz się pochwalę. To jest paletka, którą dostałam na 18 od Izy. Bardzo serdecznie polecam. Kocham Cię, Iza. To taka ładna, fajna. Tu mam mniejszą wersję.
Taka ładna.
O, proszę bardzo.
O, taka, o, tak.
Tak, tak. O, ładna.
Tak, mamy tutaj na przykład też brokat.
O.
Brokat, brokat.
Mystic.
Tak, tak. Ładnie, ładnie. Bardzo.
Tak, tak. Mamy bliżej, bliżej. <laughs> Mamy, nie wiem co jeszcze mamy, no dużo rzeczy mamy.
Taką paletkę z Revolution, taką, o właśnie,
Wow, wow.
Taką w ogóle nieużytą, nową.
czekolada, taka.
Ale musisz zasłonić lusterko, żeby się nie odbije.
Brand new.
Taka, proszę, taka nude.
I tak się odbije.
Nude.
Jest tam nude.
Dobra. Jak wam idzie? Okej, okej.
To jest mój komentarz.
To są największe kreski, jakie kiedykolwiek zrobiłam.
Ja wyglądam tak. Jak się bawicie?
Jest super. Super się bawię.
Amelia ma dziury w podkładzie.
Tak, tutaj gdzieś. Tego nie będzie widać.
A jestem geniuszem w ogóle.
O cholera, widać bardzo. Nie będziemy się tym przejmować. Ja to jeszcze naprawię wszystko.
Ja to jeszcze naprawię.
Dziewczyny, gdzie idziemy? Idziemy nagrywać, idziemy na grzyby, idziemy na grzybobranie.
Na zakupy, na grzyby.
Idziemy do garażu. Ola pozwoli nam się włamać do jej garażu. Nie wiem, czy wiecie, ale Ola ma 3 domy, jest tak bogata.
Właśnie.
Właśnie, Ola.
Ola, podziel się.
Jestem bardzo bogata, jakby.
Rich bitch i tak dalej.
Nawet ma taką naklejkę w pokoju.
Właśnie. O Boże, jak grzybów mam.
Witam was, kochani, na Ślichowicach. Z tej strony Late.
Będziesz musiała wszystkie rejestracje.
Po co?
Ja myślę, że będą próbowali się włamać. Będą próbowali się włamać.
Włamujemy się do klatki Oli i jedziemy do garażu. Ola, jak się czujesz?
Świetnie, bardzo się stresuję. Zaraz się zżygam.
Oli
Jest super, jest fajnie.
w tym makijażu nie rozpoznaje twarzy.
Tak, Face ID mnie nie łapie. Jestem taka piękna.
Prawda?
Mamy kamermena za nami, ale go nie przedstawimy, bo się wstydzi.
Tak.
Kamerman, ręką pomachaj. To jest kamerman.
No.
Mam ze sobą drzwi. Zapraszam.
O Jezus, jaka ciemnica.
To zaraz będzie jasno.
Ale powolki.
Tak.
Tak, kolej. Nie można się pomylić. Solarium, solarium.
Dobra, już. Cicho. Musimy jeszcze raz, sorry mordy, bo mi wypadł pasek. Nie, ona ma paznokcie. Jak się czujecie, dziewczyny, po nagraniach?
Good.
Mam nadzieję, że wyszło.
Fajnie jest, jest dobrze. Jest super, jestem zmęczona jak cholera, nie mogę oddychać, ale wszystko jest fajnie.
Mamy wodę?
Nie. O. Nie.
Żegnamy się z wami serdecznie. Mamy nadzieję, że będziecie nas szanować.
I spodobał nam się nasz cover, tak.
Pa. Tak. Ola?
Chodźmy zrobić serduszko razem.
<laughs>